Witam, tu fanbiomasy. Chciałem parę słów powiedzieć na temat kociołka firmy Kostrzewa SDS ceramik 18,5 kW. Kociołek był zakupiony w 2005 roku, w styczniu zamontowany, użytkowany do końca sierpnia 2013, czyli 8 lat. Krótki okres użytkowania. Dlaczego? No, na pewno wiele czynników na to wpłynęło. Między innymi tu jest akurat zdemontowana dmuchawa. Podstawowym paliwem, które używałem, to było drewno, strępki, trocina, trochę węgla. Tu akurat widać dziurę. Może jakaś będzie widać grubość ścianek. Na dole jest grubość ścianki około milimetra. U górze, a może pokażę suwmiarką, 1,1. Zrobimy następny pomiar. 3,93. Widać. No niestety blachy rozpływają się jak cukier. Wiele dyskusji na forach internetowych na temat grubości blach toczy się, ale tu chyba najważniejszym jest jakość tych blach. Niestety żyjemy w takich czasach, gdzie pół Polski jadło sól drogową, a pół Europy jadło koninę zamiast wołowiny. Tu jeszcze pokażemy wymiennik. O, tu też musiałem wzmacniać, bo się rozsypywała już blaszka. O, to była druga przesłona. Używając dmuchawę pokażę mniej więcej, jaki komin wygląda. To są właśnie skutki używania dmuchawy i opalania drewna.
No niestety dmuchawa również powodowała zadymienie kotłowni, miejsca, przez które się wydobywa dym. Boczna tu dźwignia, tylna też osmolona. No niestety producent jakoś nie przewidział tutaj w jaki sposób klient może to sobie sam uszczelnić. No niestety również na skrócenie użytkowania wpłynęło to, że użytkowali ten kociołek również moi rodzice. Osoby starsze no niestety zapominali o zamknięciu tych klap. Często były one otwarte, co powodowało tej na przykład pozycji, co powodowało złe spalanie. Po prostu nie rozumieją sensu dolnego spalania. Tutaj pokażę drzwiczki. Sznur uszczelniałem wysokotemperaturowym silikonem czerwonym. Te drzwiczki były wymieniane. Poprzednie nie miały tych nacięć. Izolacja była grubsza. Tu widać, jak jest osmolona izolacja. No niestety w kotło dolnego spalania producenci zapominają napomknąć odbiorcom, że smolenie w komorze załadunkowej to jest po prostu normalność. Niektórzy twierdzą, że nie ma to wpływu na żywotność blachy smoła. No ja raczej do tego podchodzę trochę sceptycznie. Niektórzy próbują komorę wyłożyć szamotem w celu ochrony blachy, jak i później dokładnego wypalenia tej smoły, która tu się gromadzi. Czy warto ten kociołek kupować? No ja już się na pewno nie zdecyduję ani nie polecam. Niestety nie jest to łatwy w obsłudze. Kotły dolnego spalania muszą mieć bardzo szczelne drzwiczki górne, dolne i w niektórych modelach w ogóle nie ma tej tu przegrody otwierającej, bo palenie na takiej otwartej jest to dolno-górne, czyli najgorsze jakie może być później spalanie.
Tu jeszcze pokażę. Były trzy szamotki. Ja tylko jedną dałem. Producent przewidział, że powietrze wpadające czy od wentylatora, czy od klapki za tą szamotką będzie dostawało się powietrze wtórne. No niestety po jednym czy dwóch dniach tu się zbierał popiół wdmuchiwany przez dmuchawę i praktycznie nie dochodziło powietrze i w związku z tym zamiast spalania było kopcenie. Jeszcze od tyłu pokażę. Drzwiczki dolne. No niestety posiadały też źle zrobione szpary, cienka blaszka. Gdy była dmuchała, to po prostu iskry tędy wypadały.